W ogóle nie wiem, czy się z, mm, gorącą wodą zalewa. Nie wiem nawet, czy się gorącą wodą zalewa miętę, czy, czy osiemdziesiąt stopni, żeby miała woda. Nie wiem nawet, wiecie? Lubię sobie tak tu siedzieć i podziwiać moje drzewa, które zasadziłam. Wszystko, co jest w tym ogrodzie, to ja robiłam. Tam, gdzie jest trochę ładniej, gdzie trochę brzydziej, to też ja. W ogóle w moje urodziny to dzień przed wzięłam się, żeby tutaj ten, między tymi fugami taki był mech. I u nas tak nigdy taras nie był zaniedbany w te pla-, w takie plamy, jak teraz jest, dlatego że jest teraz mniej tych spalin, tego wszystkiego, bo ludzie więcej, nie wiem, jakąś benzynę inną używają, albo też u nas tutaj w miejscowości bardzo dużo właścicieli jest elektrycznych samochodów. I to jest świeższe powietrze i nie ma dużo tego, co benzyna ma, ja nie wiem, jak to się nazywa. Ktoś to tak mi wytłumaczył i to jest w sumie prawda. No a że moje urodziny, stwierdziłam w ostatniej chwili, że będę wyprawiała w ogrodzie, bo ja tak przeważnie nie wyprawiam z tego względu, że w czerwcu jest ładna pogoda, ale czym bliżej jest trzynastego, tym bardziej wieje albo zacznie padać i jest generalnie zimno, a moja rodzina jest nie że duża, ale no tak dziesięć ludzi trzeba liczyć i no i to już jest tyle roboty, to jest ani ciepło, ani zimno, także tak jak dużo ludzi jest w takim małym pomieszczeniu, a ja nie mam domu jakiegoś dużego, na, na jednym piętrze nie ma dużo metrów kwadratowych, dlatego wolę w moje urodziny, żebyśmy byli w ogrodzie, skoro mamy ogród. I tak przeważnie nie wyprawiam, bardzo rzadko kiedy wyprawiam. Przeważnie wyjeżdżamy sobie gdzieś albo idziemy do restauracji i to to. A w tym roku było tak, się zapowiadało ładnie. Mówię, no Boże, będzie w mojej urodziny też ładnie. I rzeczywiście dzień przed moimi urodzinami było mocno gorąco, ale nie było tak wiatru. I ja mówię sobie, przygotuję tutaj ten, ten taras, ten taki, ten tam na dole co jest. I tak by zamiatałam i tak się okazało, że tam w różach było pełno tych chwastów, to tam, wiecie, ja się musiałam wypinać i ten krzyż mi dawał wznaki, ale ja się koncentrowałam na tym, żeby skończyć, bo krzyż, co, co ja robię czy nie, to i tak mnie boli. Także sobie myślę, wezmę tabletkę, poboli, poboli, kiedyś przestanie. To, to, to jest normalne, że boli, jak się wezmę nagle i tak haruję, <laughs> żebym tak codziennie coś robiła, to może bym była zwyczajna. A jak ja tak nie robię za dużo, a wtedy nagle No i wiecie, i tak sobie robię, robię, a ja nie pomyślałam o tym, że ja mogę się opalić, bo tak u nas było cały czas chłodno, chłodno i te pierwsze dni były takie ciepłe. I się ubrałam jeszcze, mówię, o jak fajnie, jestem w spodenkach i byłam na takim topie na ramionczkach. Jaka ja byłam spalona na drugi dzień, ale tak spalona. Znaczy mój mąż mówi, że nie jesteś jakoś mocno spalona. Byłam czerwona, ale mnie bolało. A mnie nigdy nie boli, bo ja zawsze o siebie dbam. Z tym, wiecie, kremy używam przeciwsłoneczne i z wysokim filtrem i naprawdę dbam o siebie <laughs> i o całą rodzinę. No ale ja się tak zabrałam za tą robotę i z tego małego tarasu przyszłam tutaj, gdzie teraz siedzę na ten większy. No i się okazało, że mamy też grill popsuty, musieliśmy dokupić taką część do grilla. Mój mąż zaraz wmontował, dzięki Bogu miał wolne tego dnia z pracy, więc to pasowało. Ja mówię, no to okej, no to on się też weźmie za inne rzeczy, to ja dokończę już u góry tutaj ten taras. Wtedy wzięłam ten rabat z tyłu też, nie że dużo, ale nie robiłam tego dokładnie, ale miałam tyle chwastów, że ja rwałam tak jak wiecie, jak mm, zielonkę, koniczynę y, rwaliśmy jako dzieciaki dla, dla naszych takich kurek, zwierzątek, kaczuszki mieliśmy za dzieciaka. Więc tak mi się to przypomniało, że tyle zielska miałam między tymi choinkami, że ja tak po prostu rwałam. Takie mini zostały te małe, nie? Ale zielska, ale już tego, z tego najgorszego. Także jak wyszłam z domu o wpół do dziewiątej rano, z małymi przerwami, wyszłam po dziewiątej do, do domu, ale byłam już taka obolała. Wzięłam sobie dwie tabletki, poszłam spać i na drugi dzień no bolało mnie wszystko, ale najgorzej to mnie bolało, już nie koncentrowałam się na tym krzyżu, tylko po prostu mnie plecy bolały. Ja nie mogłam tak jak teraz ramionami ruszać, bo mnie wszystko tak jakby ściągało, tak bolało. A ja się kremowałam y, aloe vera, bo moja koleżanka współpracuje z tym, z tymi produktami z aloe vera. I od niej dostałam właśnie taką, tak, taką tubę aloe vera. Ja brałam normalnie garściami i sobie smarowałam. To właściwie nie ja, mój mąż, bo przecież ja bym nie dała rady, ale jak on mnie tak, wiecie, tak, tak delikatnie chciał smarować, jak mnie to bolało. Mówię, kręć tak szybko ręką. <laughs> Ja nie mogłam wytrzymać. No i tak mnie bolało chyba czwartego dnia, tak mnie tak czułam ból, ale, ale nie tak, że cały czas mnie boli. Jeszcze się z koleżanką spotkałam, ona mnie ukochała na urodziny, mówię, nie dotykaj mnie, ale już mnie tak bolało. No to tak się zaprawiłam, a w moje urodziny już był taki wiatr, wiecie, i mnie to denerwowało, bo tak typowe, moje urodziny to już wiatr jest, nie? Ale powiem wam szczerze, że gdy, gdyby nie ten wiatr, to by było zbyt gorąco. Już tam pod wieczór się chłodno robiło, sobie założyłam taki tam swetr i siedzieliśmy jeszcze na tarasie, bardzo fajnie i miło było. Ale, ale naprawdę to dobrze, że tak troszeczkę wiało, bo pod domem siedzieliśmy na tarasie i to i słońce tak dosłownie na nas prażyło, że nie było gdzie iść. <clears throat> A parasol tutaj, jak widzicie, gdzież on?
A tu <laughs> za moją głową. Ten parasol to jest taki, nie jest jakiś duży. Chcemy kupić większy, ale zapowiada się, że lata nie będzie jakiegoś wielkiego, także mm, nie będę teraz chyba kupywała, bo to lato będzie takie trochę, że przesiedzimy w domu, także to jest tylko chowanie do garażu i, i miejsce będzie zabierało. Jak będzie ładna pogoda, kupię w następnym roku. Chyba że się rozpogodzi, ale na to wygląda, że lata niestety też nie będzie w tym roku. Nie wiem jak w Polsce, ale też słyszałam, jak oglądam inne vlogi, że też mówicie o tym, że raczej lata nie będzie w tym roku. Szkoda, bo ja tak czekam na to lato. Badania sobie robiłam, bo jestem zawsze zmęczona. Okazuje się, że mam braki duże, bardzo duże braki D witaminy, także... Mm, tylko ja mam z tą D witaminą tak, że biorę tak dużo tych jednostek, chyba dziewięćdziesiąt i to mi nic nie pomaga i jestem nadal zmęczona. Ja nie wiem, co ze mną jest, a wszystkie witaminy i wszystko mam w sobie, to ja nie wiem, czemu ja jestem zmęczona. W każdym bądź razie D witaminę to wiem, że mi brakuje i już ją yy, dostarczam do mojego systemu, <laughs> ale, ale ja mam też tak, że na wiosnę podobno ktoś tam mówi, że ciało ci się przygotowuje do lata, dlatego dużo energii zużywa. Na wiosnę to jestem tak zmęczona, że ja potrafię usnąć w dzień nawet, jakbym miała okazję. A kawy też nie chcę z siebie walić, żeby nie wiadomo jakoś funkcjonować, bo to też nie jest jakoś zdrowe, bynajmniej w moim przypadku, bo jak ja mam te problemy z krzyżem, to to dużo niby kwasów czy coś takiego kawa daje, także tak sobie radzę, tak na pół oko mam otwarte i działam, działam. Dobra, będę szła do domu za chwilę i ten, bo już się tak coraz bardziej wiaterek rozpętuje, już tak czuję taki chłód na, na moich ramionkach, ale tak w ogóle jeszcze jest fajnie, tym bardziej jak ja tą ciepłą moją tą miętę piję. Pyszna, taka ostra. Nie ostra jako chili, ale taka konkretna, czuć smak mięty. Mówiłam wam, że ślimaki te brązowe obrzydłe, które jest tu jeden, tu jest drugi i tam trzeci, czwarty, taki tutaj baby, piąty, znowu szósty. No, nie będę więcej szukała, bo to jest obrzydłe, ale ym, myślałam, że nie lubią ich, a się okazuje, że lubią.
Tego też muszę obciąć. Wygląda, jakby piorun w niego strzelił. Tutaj wcześniej wam pokazywałam, to też już takie pierunkowate. O, tu jaka fajna ta dziura. To jak ja bym była mała, to bym się bawiła w chowanego, bym miała tutaj kryjówkę. A to drzewo to jest niby mirabelka. Ja nigdy na tym nie mam mirabelków, bo te ptaki zjedzą mi. I to tak rozrosło się. Zawsze to tak ładnie obcinałam. No, mój buszcz. I muszę wejść w to, kroka jakoś zrobić, a jest mokro, a mam klapki. Patrzcie, tutaj jeszcze są. Może się zdziwicie, czemu u mnie jest takie wszystko zarośnięte tutaj, gdzie są te... Jak, jak to pokazać wam? Tutaj, gdzie są te czerwone porzeczki. Ale u nas ptaki, te ładnie co tak śpiewają, wpieprzają je. Bez pytania. Tu akurat jest kwiat, ale to, to, to taki ptak się nie przedostanie. To na przykład, to taki ptak się nie przedostanie do tych świętojanek. Także, także tak to wygląda. Mm. Są słodkie, ale są takie nie, że kwaśne, chociaż trochę tak, ale nie, że kwaśne, ale takie, wiecie, winne mocno. Tam ile ich jest? Nie, tam. Tam. Także powiem wam szczerze, że zobaczcie. Grona. Wróciłam ze sklepu i co? Pełno samochodów jechało. Z autostrady zjechali i zapieprzali wtedy po tej normalnie takiej drodze, co się, co można tylko osiemdziesiąt jechać, bo pewnie z roboty spóźnieni, już godzina jest ósma wieczorem. Co się stało na autostradzie pewnie.
U. Znowu się narobię. Trzeba ładnie obciąć. Ale te świętojanki dobre. Nawet ich nie myję, bo teraz u nas padało. To deszcz je zmył. O, te urwałam takie trochę <laughs> miks kolorów. Pewnie wykręci mnie. Słyszycie? Ja nie wiem, czy wy słyszycie na wideo, jaki jest hałas. Ale troszeczkę samochody też przejeżdżają. Bym sobie jeszcze pojadła. Zobaczcie, mówiłam wam, że ślimury nie lubią tych, tych tutaj hosty, czy jak to się nazywa. Jeden jest, drugi i trzeci tam. Te dziury to mam nadzieję, że to nie one jedzą, ale chyba jo. Ej, tej to one lubią je. A tu co się stało, to zobaczcie. Mojej kuzynki narzeczony obciął mi tutaj. Te takie, wiecie, były wysokie pompony. Trzy takie, to tak trochę głupio wyglądało. Także ten wszystka, te wszystkie pompony, co tutaj widzicie, takie małe, bo ja je obcięłam, takie końcówki mają teraz brązowe. Nie obcięłam, a wystrzyżyłam, to to będzie wszystko takie większe, to będzie lepiej wyglądało. Wtedy, wtedy myślę, że chyba tą gałąź tutaj też tak tu zetnę, żeby było samo to, bo to jest w sumie też niepotrzebne. Albo sama to zrobię nawet. W każdym bądź razie tutaj takie trzy takie cięcia, takie porządne dostały, także poczekam z tym tutaj, z tą trzecią gałązką, dlatego że żeby mi drzewo nie, nie umarło po prostu. O, tu mi się przesunął kamień. A teraz byłam w Remie, bo mi brakowało srebrnego papieru i wiecie co? To było przecenione. Nie wiem, co to jest za jedno. To jest chyba to, co odstraża komary, nie jestem pewna. Ale zobaczcie, takie, takie to jest duże i było przecenione, mówię, biorę. A jest dzisiaj pogoda taka, że pada tak, sieje i tak cieplutko jest, także to fajnie mi będzie rosło. A to jest w ogóle do powieszenia. Ej, a jakbym sobie tutaj powiesiła? Czy się da? Ej, a jakby się dało? No chyba się nie da. Chyba się nie da, chociaż to wisi, ale to chyba nie. No. Tak czy siak. Niech sobie tutaj to stoi póki co.
To zobaczcie, hortensja, ona będzie miała takie fajne różowe kwiatki. Tu bambus jest taki duży, on z tamtej drugiej strony, widzicie, gdzie niegdzie ma takie żółte już liście, bo ja go spryskałam tą trucizną. Tutaj będę miała takie piękne róże, a zobaczcie, już tutaj mi wypuszcza. One mają taki bardzo delikatny, różowy, bardzo taki delikatny zapach takiej róży. Tu trochę pieliłam na moje urodziny, tak jak już, nie wiem, czy wam mówiłam, czy nie miałam urodziny trzynastego czerwca. Znalazłam takie wielkie kamienie, co zbierałam i położyłam tutaj jako <laughs> ozdobę, chociaż to nie jest jakaś ozdoba wielka. No. Oliwerek lubi takie tutaj stawiać różne kamyczki, które znalazł gdzieś tam. Tutaj zasiałam mm, cynię, chyba to się nazywa. Uwielbiam te kwiaty, bo mi się z moją mamusią kojarzą. Ona zawsze je ma w ogrodzie. A tutaj dostałam na urodziny od mojej kuzynki. A tutaj mam miętę. A tą miętę urwałam i tak tu po prostu włożyłam. Chyba nawet wczoraj. Zobaczymy, co, czy wyrośnie. Pewnie o, bo to jest jak, jak zielsko rośnie. No i tu mam też miętkę. A to, to i to mam co roku. W sumie jak tylko się tu chyba przeprowadziliśmy, to tak może... Nie, w sumie nie. Nie jak się przeprowadziliśmy, ale jak tutaj mieszkamy z siedemnaście lat, to może piętnaście, ma czternaście lat. To całą zimę i całe lato. I tak wytry, wy, wytry i tak rośnie. Tu mój mąż zrobił takie prowizoryczne szczudła. Dzieciaki sobie chodzili w moje urodziny. Tu przestawiliśmy meble, żeby tutaj jeść. Były dwa stoły. A zobaczcie moje takie... O, ten już przykwita. Także obrywam to, bo podobno trzeba. Napiszcie, czy to jest prawda, że trzeba obrywać. Tu mam pełno mięty. Tu sofa. No i tu są te moje jeszcze kwiatki piękne, które już kończą się. Wszystko się kończy. A tu zobaczcie, pułapkę zrobiłam na moje kochane ślimaki. I co tu się dzieje? O, zobaczcie, już jest jeden.
Tu są, gdzie one są? Dwa, trzy, cztery, piąty, Boże. A tu już jeden, zobaczcie, wchodzi. I tu zrobiłam otwór im, żeby weszły sobie do piwa, bo podobno piwo lubią. No a tu mam ogórki, zasadziłam, bo sobie zasiałam je w takiej malutkiej doniczce. A że teraz ma być ładna pogoda, zobaczymy, czy one przeżyją. Przeważnie tak nie jest, musi być bardzo, bardzo gorąco, żeby mi przeżyły. Ale tak niestety nie jest tu w Danii, pogoda jest ciulowa. O, zobaczcie, tu jest wszystko, co ma być spalone. Tak jak wam mówiłam ostatnio, mój sąsiad mówił, że kamping zabiorą. Będę mogła tutaj sobie palić, bo inaczej mu zjaram. Jezus, jak one się drą. I oni pojechali sobie na dwa, trzy dni, wzięli kamping. No ale nie było pogody, mocno padało. No i jak się rozpogodziło, to on, oni wrócili akurat, także znowu nie mogę palić. No i tu są, widzicie, te wielkie pompony od tamtego drzewa. Tu wszystko rośnie ładnie, jak się należy. Zielsko niestety też. Takie małe zielsko jest, wszędzie widać, no ale pomału. Chciałam wam tylko pokazać od mojej babci z ogrodu peonie. Tu są. Zobaczcie, jakie ładne i tak ładnie pachną. I niestety leżą, bo to padało. Ja mam tu bardzo dużo roślin, ja wiem o tym, bo to się tak jakoś ym, tak zrobiło. Tu mam drugą piwonię, ale ona ma być taka jaśniejsza i ona ma jednego kwiata i kilka lat temu też miała jednego. Patrzcie. Takich dziadostw to u nas jest pełno. Wyrzucam. No i co tu jeszcze jest? Widzicie to? Widzicie moje drzewo tu piękne? A tu wam pokażę właśnie bambus, jak go pomału załatwiam. No ale nie całkiem on jest załatwiony. Jeszcze jak będzie ładna pogoda, to go spróbuję spryskać gdzieniegdzie.
A tutaj mo- moje drzewko wypuszcza nowe listki, nowe gałązki. Tu mam nowy zakup do wieszania ciuchów. Dos-, nie dostałam, a kupiłam taką suszarkę i ona jest, powiem Wam, fajna, bo tamtą miałam metalową i była cała zadzerwiała, a ta jest niby też chyba metal, nie, to jest plastik. Jest lekkie to wszystko. Także i tak fajnie jak się ciuchy wiesza, to takich kresek nie robią, jak się wiecie, długo wisi ciuch.